Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, kolejny dzień w Krakowie. Chcieliśmy wam pokazać coś fajnego.
Kolejny. Patrzcie. Będzie widać dobrze, nie wiem. Nie wiem, czy to złapię, ale na żywo to jest po prostu...
Piękne, takie gęste kwiaty.
No, robi wrażenie.
Zrobimy kamerką główną później.
Odwrotnie, zaraz odwrócę kamerkę i wam pokażemy.
Tak. Tutaj widać.
Może teraz lepiej będzie widać.
No.
Piękne są, a u góry są jasne.
U góry są jasne. Ale takie bardzo, takie puszyste jak...
No. No. Może się jeszcze...
O, tutaj chyba jest znak, że nie wolno wycinać.
No. Patrzcie, jakie ładne. Fajnie to wygląda.
Pięknie. A my się, kochani, zbieramy, idziemy na Wawel.
Idziemy tak.
Idziemy na Wawel, jesteśmy w tej chwili, Krakusy to będą znać. Jesteśmy na osiedlu podwawelskim.
Idziemy się zobaczyć ze smokiem.
Na Szwedzkiej. Tak, idziemy się zobaczyć ze smokiem. Podobno dalej zieje ogniem.
No to się zaraz okaże.
No, także do zobaczenia na Wawelu.
I zobaczcie, gdzie się zbliżamy. Wielkimi krokami.
No. Wisła, jesteśmy na moście grunwaldzkim.
Mhm.
Słynny również most, a tutaj jest zamek na Wawelu i tam się właśnie udajemy. Te statki, które widzicie, można tam przybliżyć.
Przybliżę, już przybliżam, bo ja już umiem.
Tak. No proszę, o.
<laughs>
I kochani, tutaj można sobie zapłacić bilet tak jak do kina i statki chyba co kilka godzin odpływają.
Mhm.
I można się statkiem po prostu przewieźć fajnie i... Bo tam jest jeszcze jeden statek, ale tamten statek to jest knajpa.
Przepłynąć, tak jest. Tak.
On jest zacumowany na stałe i tam można iść na piwo, na kawę, na wszystko.
Aha.
No. A te pływają już jako wycieczkowe takie.
Mhm, mhm.
No.
No to idziemy. Idziemy.
Idziemy, idziemy.
Szybciutko. Dobra.
No, kochani, ten zamek dlatego istnieje i istnieje Kościół Mariacki dzięki takiemu polskiemu żołnierzowi, który opił Niemca, a Niemiec mu po pijaku powiedział, że cały Kraków jest zaminowany i zrujnują go z ziemią, normalnie zrównają. A Polak go opił i wiedział, że jest zaminowany.
Mhm.
Rozminowali, no i do dzisiaj istnieje, bo tak to by zbombardowali, wszystko by było zrównane z ziemią.
Mhm.
Taka jest historia. No. Jest. To do Podgórza można iść. Na to.
Takie niebo dzisiaj pochmurne, ale zobaczcie, widoki są cudne.
Naprawdę ładnie.
No. Już jesteśmy coraz bliżej. Idziemy na chwilkę sobie usiąść, odpocząć, bo niektórzy narzekają już trochę na ból nóg.
Tak, w tym ja.
No bo jednak dużo się chodzi, nie? No Tomek to zrozumiałe, bo wiadomo, że
No. No ale jesteśmy przy samym zamku.
A co to za tutaj smutny taki?
A to jest słynny piesek taki, Dog.
Piesek. A ja tam do niego podejdę.
To jest... Dog to jest...
Tu też jest dog, o.
Historia tego psa to jest taka, że pan wyjechał za granicę, a pies go dalej pilnował.
Idziemy do tego. Aha.
No.
Jok.
Możecie tutaj...
Najwierniejszy z wiernych, symbol psiej wierności przez rok 1990-1991 oczekiwał na rondzie grunwaldzkim na swego pana, który
No, to jest bardzo słynny pies.
Zobaczcie, jakie zdziwienie.
Jock the Dog.
Patrzcie, patrzcie. Ojej. Co to jest, Yoshi?
Krakowianie dokarmiali tego psa. Wiesz, gdzie on, ten pies był? Przechodziliśmy tutaj przez most Grunwaldzki i na tym rondzie tutaj ten pies się kręcił.
Mhm. Aha.
Czekał na swojego pana, aż ten pan przyjdzie. Był bardzo nieufny.
Mhm. Aha.
Nikt nie mógł zdobyć jego serca i ludzie mu dokarmiali go tutaj i karmili, a on czekał na swojego pana cały czas.
No i właśnie chyba Joszka tutaj go rozumie bardzo doskonale, bo aż tutaj chce zobaczyć, co to za...
Wzruszająca historia. Tak. No i tutaj nie wiem tylko, gdzie ten pies został pochowany. Czy tutaj jest i tutaj jest pomnik w tym miejscu, czy tylko jest pomnik ku czci pamięci tego psa.
Mhm. W tym miejscu zmarł. No.
No.
Jejku, Yoshi.
To już tutaj, no.
No jest bardzo tutaj podekscytowana. Nie wiem.
No, bardzo podekscytowana jest. No.
Piesek jest taki, tak, Joszka?
Dog.
No, widzisz, jaki fajny.
Dog.
No, coś niesamowitego.
Jok. Ja mówię źle. Jok. Sorry, Jok. Także tutaj się krakowianie zbierali tam, gdzieśmy byli. O, tam. Na tym rondzie.
Jakie smutne oczka, zobaczcie.
I tam mieszkał ten pies.
Bardzo smutny, taki nieszczęśliwy.
No, bo on był bardzo smutny.
No, tak.
On czekał na swojego pana, oj, bardzo długo.
Na chwilę zakończę, bo ja chcę zrobić zdjęcie.
Już ci daję. Ale chcesz mój telefon? To weź sobie z torebki.
Aha.
No. Tutaj w ogóle sobie można na trawce siedzieć.
Tak, tak. No tak ludzie tutaj, jak jest ciepło, to tak siedzą. Bardzo często.
Tak, bo tam dalej, o, widać, że są ludzie i mają, można sobie piknik zrobić, o. Fajnie. Dzisiaj ciepło jest. Oczywiście jak jest się bliżej tutaj rzeki, wody, to jest chłodniej, wieje.
No wiadomo, tak, to zrozumiałe.
Ale tak to jest bardzo fajna pogoda. Idealna na spacery, na zwiedzanie.
W sam raz, na spacer. Tak jak my to mamy zawsze szczęście, bo my nie lubimy oboje takiego upału, takiego...
Zgadza się.
Oj, a teraz jest super.
No.
Także można chodzić.
Można chodzić sobie pewnie.
A ja sobie idę usiąść tu.
Ja mam wygodne buty, zobaczcie, sobie założyłam takie kapciuszki mięciutkie, także ja mogę chodzić i chodzić.
Ty też. No to idziemy sobie usiąść na ławeczce. Patrzcie, jak fajnie można tutaj sobie polatać balonem. <laughs>
Tak. Lot balonów się odbywa, tylko ja już nie pamiętam, czy z początkiem maja, czy z końcem maja, to tutaj jest lot balonów organizowany.
Mhm. Ale on jest zaczepiony, nie? On nie jest.
Tak, on nie, on jest zaczepiony na stalowej takiej linie i on sobie tam jest, no.
Mhm. Super. Fajnie to wygląda.
No. Ale lot balonów jest organizowany. Ja bym taki lot balonów, poleciałbym balonem. No.
Poleciałbyś? No nie wiem, czy bym się odważyła. Może, może.
Po pierwsze, to nie wiem, nie pamiętam, jak się nazywali ci Francuzi, którzy pierwszy raz polecieli balonem. Bracia Mongolie czy Montgolfier? Nie pamiętam. Pierwszy lot balonem.
My sobie spacerujemy, jest bardzo przyjemnie.
Tak.
I wiecie co? Stwierdziliśmy, że jednak właśnie do Krakowa fajnie jest przyjechać o takiej porze jak teraz, albo jesienią.
Mhm, dokładnie.
Dlatego, że nie ma upału, jest bardzo przyjemnie, żeby sobie właśnie pochodzić i pozwiedzać. Bo jak upał, to wiecie, każdy się gdzieś tam tylko myśli o tym, żeby się schować, ukryć. I tak naprawdę ciężko się skupić na tym, żeby dokładnie coś tam obejrzeć i
A my nie mamy ani upału, ani takiego słońca dużego. A my już jesteśmy już przy smoku.
no, przy smoku i przy pamiątkach, także pamiątek też nie podarujemy tutaj.
Nawet.
Za chwilę podejdziemy, zobaczymy, co jest ciekawego. Oprócz tego, że Kajusia lubi pamiątki, to ja też. Ja też lubię sobie pochodzić po straganach, popatrzeć, co jest ciekawego.
Tak. A to chyba dużo ludzi tam chodzi.
Oprócz zwiedzania, podziwiania widoków, to pamiątki też lubię, <laughs> żeby sobie coś tam drobnego, nawet dla nas jakiś magnesik. Zresztą magnesik to już kupiliśmy sobie, bo to jest oczywiście podstawowy punkt wycieczki zawsze.
Podstawowy, tak jest.
No.
Magnesiki muszą być, to tak jak byliśmy w Toruniu i nie zjeść piernika.
Muszą być. Tak jest.
A w Krakowie no to trzeba obwarzanka zjeść, to też są obwarzanki. O, a my jesteśmy już przy smoku.
O, też są obwarzanki.
Jest smok.
Już tak, jest smok, zaraz wam pokażemy. Tylko troszeczkę bliżej podejdziemy.
Tak.
Patrzcie, jest. O, smok zieje ogniem. Zobaczcie, szybko, szybko.
O.
Już wyjmujemy telefon.
Nie wiem, czy nam się udało.
Tak, złapałam troszeczkę, także było widać, ale udało się.
O, właśnie smok dzieje ogień.
Bo on chyba, nie wiem, czy on sam tak, czy trzeba płacić, nie wiem. Kiedyś było, że wysyłało się SMS i wtedy on tam ział ogniem, a teraz nie wiem.
SMS, tak.
Ale tutaj jeszcze mijaliśmy, właśnie przed chwilką pokazałam wam taką aleję gwiazd Celine Dion, Budka Suflera.
Tam był Michael Jackson jeszcze.
Tak, już tam dalej nie będę wracała, Krzysztof Krawczyk.
Także tak. A my podejdziemy tu bliżej smoka.
No.
Zobaczcie, jaki duży. Może jeszcze raz by tutaj nam pokazał, jak zieje ogniem.
No chyba to jest główna atrakcja.
I oczywiście obwarzanki. Patrzcie, jest tutaj taka pani z taką malutką budką, takiej wózeczki.
Tak.
I no
I pamiątki.
pełno takich budek jest właśnie z obwarzankami w Krakowie. A ceny są różne. Widziałam od 2 zł do 3,5 złotego.
A ja stanę koło smoka, puszczę chmurę i też będę smok.
O!
Żywy.
<laughs>
Krakowski. No. Może znowu będzie ział ogniem.
No, także tak. Może będzie, zobaczymy. Jeszcze mu zrobimy zdjęcie też pamiątkowe.
A tak fajnie, ale pysk ma opalony.
Tak.
Od ognia, no.
No.
Idę zobaczyć, czy jest czynna ta pieczara.
Dobrze. Pomnik Smoka Wawelskiego. 1972.
No.
I tu jest autor podany. O, patrzcie. Ale mieliśmy teraz szczęście.
No, szczęście. No i teraz zieje smok ogniem.
No.
Zdążyłam.
No.
Zdążyłaś? No to fajnie.
A mogę spalić?
Zobaczcie. Tak, zaraz ci sięgnę.
Także zamek jest przepiękny.
Robi wrażenie, no.
Zamek Królów Polskich.
I zobaczcie, jeszcze rzut od tej strony.
Tak. Tam do góry ta trasa, ale ja to prowadzi już prosto do zamku.
Tak, tutaj jak ludzie wchodzą, to można wejść.
Tak, do góry.
Nam się tym razem niestety nie uda, jesteśmy z psem. Nie wejdziemy tam raczej, żeby pozwiedzać. Też czasu za mało, za mało czasu.
No, niestety.
Wiecie, jak tylko 3 dni na takie pochodzenie. Też oczywiście nie mieliśmy całego dnia, żeby sobie pochodzić, pozwiedzać.
No, tak jak żeśmy mówili, bo jeszcze inne sprawy.
Tylko tak, bo były jeszcze inne sprawy. No, trzeba zdecydowanie więcej czasu poświęcić, żeby sobie móc tak na spokojnie Kraków pozwiedzać. Powiem Wam, że ciężko będzie wyjeżdżać. To już Wam powtarzałam nieraz, ale ja to przeżywam, bo mnie się bardzo spodobał Kraków i chciałabym tu jak najszybciej znów wrócić i żeby odkrywać jeszcze więcej miejsc.
No, nie raz, będzie ciężko. Kraków jest nawet ma urok, jak deszcz pada. Wiecie, jest zupełnie inaczej. Wszędzie deszcz pada tak samo, ale Kraków jest wtedy piękny również. Również. No, w moim sercu na zawsze zostanie.
No wiadomo, ja się wcale nie dziwię.
Wszystkie te uliczki to zaraz mi się przypomina, jako dziecko tu chodziłem. Wszystko wspomnienia wracają właśnie. A my idziemy teraz do rynku głównego przez Plantę.
Idziemy. Z tej strony jeszcze tak wam pokażę.
No. Przepięknie to wygląda, no.
No, robi wrażenie. Zaraz mnie samochód przejedzie, no ale trudno. <laughs>
Nie przejedziecie, tu ludzie spacerują tak samo.
No. Pięknie.
No.
Jesteśmy blisko Franciszkańskiej, ale zobaczcie, jakie te drzewa są pokręcone.
Franciszkańskiej 3. Tak. To jest taki rodzaj drzew. Ktoś mi to kiedyś tłumaczył, dlaczego tak rosną. Niektóre były podobno specjalnie podwiązywane, a niektóre no tak po prostu rosną.
Mhm.
To jest taki rodzaj.
No, jak trąba słonia, o.
No. Tak. Tak.
Bardzo ciekawie to wygląda. Jesteśmy teraz na skwerze Piotra Skrzyneckiego.
Tak. To się tak nazywało za
A, sorry. Ale fajnie. Pogoda super. W którą stronę idziemy, Tomek?
Proszę o pomoc dydaktyczną. Idziemy cały czas prosto tam do tego żółtego klasztoru.
Ja proszę o pomoc.
To już jest Franciszkańska 3. I zobaczymy słynne okno, w którym papież stał.
Czyli tam idziemy. Dobrze, to już ci oddaję kulę. I idziemy przed siebie. O.
No i zaraz będzie rynek główny oczywiście.
No tak.
Przejdziemy jeszcze Świętej Anny i już jesteśmy. Taka króciutka uliczka.
Króciutka uliczka, dobrze.
Ale jest fajna pogoda, naprawdę, żeby pospacerować.
No.
Nie jest gorąco, nie jest zimno, w sam raz.
A dzisiaj wiecie co? Nas spotkała przygoda znów w Krakowie, bo Tomek, ja akurat byłam z dziewczynami w łazience w ubikacji gdzieś tam na stacji i do Tomka podszedł nasz widz.
Nic, tak.
Także zobaczcie, jaki Kraków jest mały.
Bardzo malutki jest, tyci, tyci właśnie i pan powiedział, że nas będzie oglądał.
<laughs> Bardzo malutki. No. I pozdrawiamy oczywiście bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy, dziękujemy za miłą rozmowę. Było fajnie. No i już z daleka widać okno papieskie.
Zaraz pokażemy Wam bliżej. I zobaczcie, tutaj już zbliżyliśmy się do tego słynnego okna.
Tak.
O, proszę bardzo, będzie trochę lepiej widoczne.
Jakby się kto pytał, Franciszkańska 3.
Mhm.
Tak zawsze papież mówił.
<laughs>
No i ja też tak czasami w domu, nie? Mówię,
Tak.
a na tym placu, tu widzicie, tu jest pas zieleni, to tutaj się ludzie zbierali i na plantach, no i słuchali, co Ojciec Święty ma do powiedzenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest właśnie
To miejsce.
to słynne miejsce. Ale fajna pogoda, kurczę, elegancko jest.
Idealna, idealna.
Nie za gorąco, możemy chodzić. A ja sobie teraz odpoczywam, kochani, plecak, torba, <clears throat> taka fajna. Danusia kupiła taką fajną torbę, bardzo ładne. I takie tam różne gadżeciki, to wam pewno później pokażemy. A ja sobie usiadłem troszeczkę, dziewczyny są tutaj gdzieś w sukiennicach, bo myśmy już w sukiennicach wczoraj byli, ale no ja już dzisiaj mam tak na zmęczone nogi, także kule są obok mnie.
I odpoczywam, a oni sobie jeszcze chodzą po sukiennicach. Nie wiem, czy tutaj będzie jakaś scena, bo coś rozkładają, ale po szkielecie to raczej wnioskuję, że to raczej będą stragany. Bo jak to zawsze na krakowskim rynku są stragany i sceny też, jak przyjeżdżają coś grać. No naprawdę pogoda nam się udała, powiem wam. Jest bardzo fajnie, nie jest za gorąco, nie jest tak jak my nieraz narzekaliśmy, że już nie możemy dalej iść, bo gorąco. I no i nie jest za zimno. W sam raz. Kamereczkę po prostu odwracamy i teraz sobie chwilę, chwilę pogadamy. Wiecie, ja bym jeszcze dalej szedł, no ale niestety, no jakby nie było, są pewne ograniczenia u mnie zdrowotne, no i cóż zrobić. No. I tak na to, co ja przeszedłem, to się dziwię, bo naprawdę przeszliśmy od zamku na Wawelu do rynku, przez całe planty. Myślałem, że nie dam rady, ale udało się. Także jestem zadowolony, bo wiecie, chodzi o to, że nie opóźniałem Danusi i dziewczyn. Nie musieli w jakiś specjalny sposób zwalniać i cały czas odpoczywać, tylko szliśmy calutki czas. No, udało się, no ale teraz już musiałem usiąść. Także, kochani, zapraszamy naprawdę serdecznie do Krakowa, bo ma urok niesamowity. Widzę, że się dziewczynom podoba. Mnie już emocje takie, te pierwsze, które robiliśmy vloga, no wiadomo, już opadły, ale nadal jak patrzę na niektóre rzeczy, to mi się wszystko przypomina, no bo przecież tu się urodziłem. Ale już takich wielkich emocji nie ma. Widzę, że oni są dalej podemocjonowani, chodzą, patrzą. Zwłaszcza Danusia, widzę, że jej się strasznie tutaj spodobało. Ja jej mówię, że nawet jak deszcz pada, to w Krakowie jest niesamowity klimat. Także się nie przejmujcie, nawet jak będzie deszcz padał, to nie żałujcie, bo jest przepiękny. No niestety braknie nam wszystkich miejsc. Chciałem im jeszcze pokazać i tutaj niedaleko Uniwersytet Jagielloński, no ale znowu nas czas goni. Co do tych spotkań, no to tak jak żeśmy mówili, już się nie będę powtarzał. Bardzo chętnie z wami się spotkamy, niektóre osoby bardzo chętnie chciały. No ale tak, mówiliśmy wcześniej, zabrakło nam czasu, bo jakby nie te sprawy urzędowe i różne takie inne rzeczy, które musiałem załatwić, no to kurczę, to byśmy mieli więcej czasu. Bo do tego trzeba jeszcze wliczyć samą podróż, no gdzie Kraków, gdzie województwo kujawsko-pomorskie. Jest kawał drogi, więc ten czas też jest w pewnym sensie stracony, no bo... Ale wiecie, no nie damy rady. My byśmy chcieli jeszcze zostać tydzień, bo to nawet, powiem wam, nie kwestia też finansowa, bo te parę dni, 2-3 dni jeszcze byśmy mogli sobie przedłużyć. No ale nie przedłużymy sobie urlopu. No trzeba wracać do pracy i nie da się. Po prostu się nie da pewnych rzeczy przeskoczyć ani obejść, bo tak musi być i koniec.
Także sobie chwilę odpocznę, czekam na dziewczyny. Ja sobie kupiłem, a, bo bym zapomniał. Kupiłem sobie, kochani, nowy kubek, więc jak przyjadę do domu, wrócimy już, to oczywiście zrobimy stuk-puk kubeczkami i ja was przywitam nowym kubkiem. A jak wiecie, albo nie wiecie, bo są nowi widzowie, to ja mam fioła na punkcie kubeczków, miseczek i takich filiżanek, takich fajnych. Także na tym punkcie to naprawdę wariuję. Jak zobaczyłem tutaj, ile jest kubków, dziewczyny mówią, to ty se tutaj zostań. No ale chwilę ze mną postały troszeczkę, ja sobie wybrałem szybko kubek. Kubek jest przepiękny, to zobaczycie za parę dni, no jak wrócimy już do Lipna to. Także zapraszam serdecznie do Krakowa, a wam życzę, kochani, dobrego, fajnego tego całego tygodnia. Byleby do piątku. Organizujcie sobie wolny czas, urlop i naprawdę przyjeżdżajcie do Krakowa, bo warto. Do zobaczenia, do później, pa, bo na pewno się jeszcze będziemy widzieć, bo za mało materiału jest, a dużo chodzenia. Ja właściwie robię za takiego przewodnika, jeśli chodzi o ścisłe centrum. To wiecie, buzia mi się nie <laughs> zamyka. Cały czas do nich gadam. To jest to, to jest to, tu jest tu. Także za przewodnika robię. A, no i za tragarza. Bo jest plecak i wody, pamiątki, przekąski jakieś, wszystko noszę ja. Żeby dziewczyny sobie swobodnie pospacerowały i nie musiały tachać siatek. Także nawet wiecie, nawet jest wygodniej, bo reklamówki to takie nie za bardzo. A plecak to jest plecak. Do zobaczenia, do później. No i dziękujemy Wam jeszcze raz, że jesteście z nami i że jesteście wyrozumiali, bo wiecie, my zawsze odpisujemy na komentarze. No ale w tej chwili mamy tak dużo chodzenia, zwiedzamy, chodzimy, że to nam zajmuje do godziny jakiejś 18. Później jesteśmy już zmęczeni, to tylko czytamy, tak jak wczoraj komentarze i ja osobiście je wszystkie serduszkuję, że przeczytałem, że jestem Wam wdzięczny za miłe słowa. A odpisywać już będziemy całkowicie w domu. Tak samo na maile, jeśli ktoś napisze maila, nie ma problemu, zawsze odpisujemy. Albo w ten sam dzień, albo na drugi dzień, nie ma z tym problemu absolutnie. Do zobaczenia, do później, pa. Teraz mi bardziej słoneczko przyświeca, to się muszę trochę schować.
I tak jak widzieliście, kochani, przed chwilą, byliśmy...
Hej, hej. Tak. Byliśmy w kościele mariackim.
Mhm.
No nie nagrywaliśmy nic z głosu, wiecie, bo no nie wypada po prostu.
No nie. No nie wypada, nie.
Ale chociaż na chwileczkę uchwycić tą chwilę i wam pokazać. No przepiękny kościół.
No, robi ogromne wrażenie wnętrze.
Tak.
Ja kiedyś byłam, ale tak jak wam mówiłam, jako dziecko w szkole podstawowej, no to co ja mogłam z tego pamiętać?
Tak.
Nie za wiele. Dzieciak tym bardziej nie myśli o tym, co zwiedza, tylko o pamiątkach, prawda?
Oczywiście. Tak, tak.
Tak jest często. Żeby zwiedzić sobie Kościół Mariacki, trzeba uiścić opłatę w wysokości 15 zł, bo tutaj akurat słyszałam, jak pan ochroniarz mówił. To my weszliśmy tylko tak, wiecie, tutaj z brzegu sobie zerknęliśmy.
Tak.
Także to jest naprawdę, no, nie do opisania.
Nie do opisania, no.
Trzeba być na miejscu i zobaczyć na własne oczy.
No tylko katedra Notre Dame w Paryżu jest równie bezcenna i stara. Znaczy była, bo się spaliła.
Mhm.
No, bo też z piaskowca, a ten jest tak również bardzo stary. No. A wieże są dlatego mniejsze, jakby ktoś wiedział, bo budowali dwaj bracia, jeden od drugiego był zazdrosny. No i jak to się mówi, ożenił mu kosę i tamten nie dokończył. I te noże są tam w sukiennicach wiszą, można zobaczyć to, jak ktoś będzie chciał historię Krakowa poznać, to może wejść do kościoła, a noże powinny wisieć przy wejściu naprzeciwko Adasia, tam do sukiennic.
Mhm. Mhm.
To można pooglądać. Ja już je widziałem setki razy. To już nie oglądam. Kochani, chciałem jeszcze powiedzieć a propos hejnału, bo może mało widzów o tym wie, dlaczego hejnał się tak w pewnym momencie urywa. I hejnalista, który oczywiście gra, bo to nie jest tak jak w innych bazylikach, że spuszczane z radia, nie? No, z kolumn.
Mhm.
A tutaj jest no po prostu gra hejnalista na żywo. Urywa się hejnał dlatego, że wedle tradycji, jak był najazd na Kraków, jak Kraków był grodem, to hejnalistę Turek trafił strzałą tutaj w gardło.
Mhm.
No i dlatego się urywa ten hejnał i do dzisiaj jest to kultywowane i w pewnym momencie hejnał się urywa.
Mhm, tak.
Grają co godzinę. Jakby ktoś chciał nagrać sobie, to my nie nagrywamy, bo się boimy, że nas prawa autorskie złapią.
No właśnie.
No ale smoka nam się udało nagrać, także jest to zwiedzać i tak jak Danusia powiedziała, no robi to niesamowite wrażenie.
Tak, smok będzie. No, jest.
Ja też, bo wiecie, ja kiedyś z końcem lat 80. a początkiem 90. byłem tutaj ministrantem, to wiecie, w tamtych czasach no było to spore wydarzenie. No, a teraz no to tylko zostały wspomnienia mojej ministrantury.
<laughs>
<laughs> No a teraz idziemy jeszcze sobie na ulicę Grodzką, pochodzimy, także znowu będziemy, tak, może na jakieś lody, na jakąś kawkę, żeby sobie odpocząć i później idziemy znowu, bo my mamy zasadę, że ile na nogi na to pozwolą, to chodzimy.
No dobra, idziemy. Potem może na jakieś lody wejdziemy sobie jeszcze. Na gofry, tak. Tak.
No, nie po to, żeśmy przyjechali, żeby, wiecie, siedzieć sobie gdzieś tam <clears throat> w pokoju hotelowym, no.
No dokładnie. Cały dzień na nogach.
Ale teraz dopiero słoneczko przyświeca, a wcześniej było dosyć pochmurno, także wiecie, można sobie po prostu pochodzić.
Teraz jest ciepło bardzo. Jest bardzo ciepło, ale do wytrzymania, nie?
Do wytrzymania, tak, do wytrzymania.
Nie tak upalnie mocno.
Bo pierwszy dzień nas Kraków przywitał skwarem, to było naprawdę gorąco. To trochę żeśmy pochodzili i nie?
Tak, tak, to był taki mocny skwar. Mhm.
No i ludzi oczywiście od groma. Dużo jest obcokrajowców. A, i dużo jest, no, i dużo jest Ukraińców.
Mnóstwo, obijamy się trochę o siebie, no. Oj, to tak. No, ogólnie jest dużo w ogóle obcokrajowców i Ukraińców tym bardziej.
No.
No dobrze, kochani, to my idziemy dalej. Oczywiście będziemy jeszcze z wami chodzić po Krakowie.